Dzisiejsze badania są jednym z punktów programu Summer School UZ, czyli naszej szkoły letniej doktorskiej. Jest ta szkoła organizowana w ramach programu SCENT. To jest program, który uzyskał finansowanie ze środków Horyzontu 2020 w ramach działania Marii Skłodowskiej-Curie i w ramach tego działania organizujemy Europejską Szkołę Doktorantów z trzech uniwersytetów. To jest University of Twente, najlepsza szkoła techniczna Niderlandów z 2019 roku oraz University of Nottingham, również bardzo dobra szkoła brytyjska, zaraz po 100. miejscu kwalifikowana w takiej prestiżowej liście szanghajskiej. Rektorzy tych uczelni zgodzili się, aby naszym studentom, naszym doktorantom nadać wspólny tytuł doktora tych trzech uczelni, co jest takim dosyć rzadkim wydarzeniem, ponieważ dowiedzieliśmy się ostatnio przy badaniach efektów, że trzy tylko zespoły zgodziły się na nadawanie takiego wspólnego tytułu. Dzisiaj będziemy badać pola elektromagnetyczne, bo kompatybilność elektromagnetyczna, czyli tym, czym się zajmujemy, dotyczy działania zarówno na materię ożywioną, jak i nieożywioną. Czyli będziemy sprawdzać, jakie są poziomy pól i czy klasyczne limity zostały spełnione. Te badania były już przeprowadzone, my będziemy potwierdzać te wyniki, ale również w obszarze naszego zainteresowania jest zapewnienie poprawnego funkcjonowania systemów. Tak, czyli czy urządzenia w tym bardzo skomplikowanym układzie, jakim są inteligentne miasta, którymi się zajmujemy, ze sobą będą wzajemnie poprawnie funkcjonowały. Tak naprawdę jest to bardzo ciekawy element, ponieważ Zielona Góra jest europejskim liderem, jeśli chodzi o elektryczny transport publiczny, a elementy tego systemu wykonały dwie firmy, które są partnerami przemysłowymi w naszym projekcie, czyli Ekoenergetyka oraz Ursus. Oprócz tego partnerami w projekcie są również takie firmy jak Jaguar Land Rover, jak ABB, czy też firma, w której pracuje oprócz uczelni nasz kolega, który stoi tutaj za mną, profesor Frank Lefring. To jest firma Thales, ogromna firma, producent radarów zarówno cywilnych, jak i wojskowych. Badania będą wykonywane specjalistycznym sprzętem, który posiada Uniwersytet Zielonogórski. My te badania wykonywaliśmy wcześniej, na przykład po to, żeby umożliwić Budowę obiektów blisko linii energetycznych, czyli takie potwierdzenie, że poziom pól jest bezpieczny, pozwala na budowanie pewnych obiektów pod liniami, co normalnie nie byłoby możliwe. I w ten sposób powstała na przykład lokalizacja firmy Germal w Zielonej Górze.